I witam wszystkich, tu SuperGejmers ponownie was wita. E, teraz jest losowanie i Very Rare itemu i M P siedem i Zwiad. I oczywiście sponsorem programu jest Crash Staw i Drotex. Więc zaczynajmy wprowadzenie tutaj uczestników do e, losownika. Pierwszą osobą jest Piotr Nagadajewicz. Biorę udział, mam cię szczęśliwy numerek na Lil Brusie. E, wpisujemy go. Jakiś nowy subskrybent, widzę. Kolejny będzie Paweł Boro X. Biorę udział. Jakiś debil pewnie widzę już. Kamok dwadzieścia jeden biorę udział. To jakiś, jakiś wieśniok musi. Kolejnym super e, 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 uczestnikiem rare itemu będzie Szyby. Schy B B pięćdziesiąt sześć. Biorę udział, tu taki już bardziej humanista, bo tu kropki postawiał, duże litery. O, biorę udział w tym. Lecimy. I ostatni będę ja! SuperGejmer bierze udział, zobaczcie! Co za niespodzianka niespodziewana. Aż trzy lajki mam nawet, zobaczcie, pod komentarzem. To widzę, że ludzie chcą, żebym brał udział. I dodajemy SuperGejmers. Uwaga, chwila. Jakże wiekopomna. Lecimy. Trzy, dwa, jeden. Jest! Wygrałem! Wygrałem M P siedem! Wygrałem M P siedem! Yy, yy, zwiat. No nie spodziewałem się tego. Aż się popłakałem. Kolejny konkurs. Yy, sponsorowany przez nowego yy, sponsora, który będzie. Ale teraz zobaczcie, jaki będzie nowy sponsor. Wielka niespodzianka. Eee. To będzie, yy, myślę, że jutro. Yy, tak więc rare item jak na razie zostanie w moich rękach. Niestety nikomu się nie poszczęściło. Ale cóż. Kolejny konkurs, większy konkurs na e, dwa itemy. Very e, rare, bardziej e, e, very rare, bardziej rare niż te wszystkie sztylety. Będzie w środę prawdopodobnie, a losowanie będzie zaś już będzie większy konkurs na większą skalę, więc będzie trochę później. Myślę, że koło niedzieli. Także SuperGejmers poleca, żegnam się z wami serdecznie.